W 22. poprawce do artykułu 45 Senat proponuje, aby broń palna oraz inna broń zdolna do rażenia celów na odległość mogła być używana w celach szkoleniowych, sportowych i sportowych tylko na strzelnicach. Komisja wnosi o przyjęcie tej poprawki. Pytanie, jedna minuta. Pan poseł Jarosław Stolarczyk, klub PO.
Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo. Miałem nie zabierać dzisiaj głosu odnośnie do tej ustawy, ale pracowałem przy tej ustawie i nie mogę dopuścić do tego, abyśmy przyjmując poprawkę 22 stworzyli bubel prawny. Ze względu na to, że poprawka ta jest niekonstytucyjna. Senat, pracując nad tymi poprawkami, troszeczkę się zagalopował, dokonując modyfikacji artykułu 45, ponieważ była to materia, nad którą w ogóle nie procedował Sejm. I w tym momencie, zgodnie z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, jest to niekonstytucyjne. Biorąc pod uwagę jeszcze to, że jeżeli byśmy przyjęli tą poprawkę, nie moglibyśmy rozegrać żadnych zawodów sportowych, gdzie używana jest broń palna jako starter. Jest to tak naprawdę absurd. Stworzymy takie prawo, które stworzy dla nas wielki problem. Także zapytuję, czy niezasadne byłoby jednak odrzucić taką poprawkę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za to pytanie.